Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik. Serdecznie zapraszam na program, który zaczynamy od przejrzenia ogłoszeń. Oczywiście w poszukiwaniu okazji. Jednak dziś nie wśród aut nowych czy prawie nowych, wręcz przeciwnie. Zaczynamy od samochodu, do którego nawet robiłem podchody jakiś czas temu. Odpuściłem, bo zbieram na coś bardziej konkretnego. To Fiat 850 Sport z drugiej serii z 1969 roku. Auto wygląda rewelacyjnie, jest zarejestrowane na żółte blachy, ma kilka rzeczy do zrobienia typu chromy, deska rozdzielcza, ale to chyba bardzo dobry materiał wyjściowy do korzystania od zaraz. Cena to 20 tysięcy złotych do negocjacji. Auto wisi już od kilku miesięcy na OLX, więc konkretny klient powinien się dogadać. Piękna Fiacina. A dziś mamy też coś tańszego. Za 13 tysięcy i będzie to Opel po tuningu. Serio, proszę nie regulować odbiorników. Kadett w dodatku. Ale jaki fajny! Auto jest z 1980 roku. Wygląda na nieźle polakierowane. Pod maską dwulitrowa benzyna o mocy 150 koni. Prawdopodobnie z późniejszego GSI. Przynajmniej tak wygląda. A na koniec jeszcze jeden Opel, bardzo drogi, za 26 tysięcy złotych do remontu. Choć wygląda schludnie na czarnych polskich blachach, ale mimo to sprzedający zapewnia, że auto jest kompletne. Czy oryginalne, to inna sprawa. Sporo części może być od Żuka albo tego, co dało się wykombinować w latach 80., ale baza na przepięknego oldtimera zapowiada się rewelacyjnie. Jeśli Państwo coś ciekawego wypatrzą i zechcą się podzielić, to serdecznie zapraszamy. Nasz adres mailowy jest na planszy pod koniec programu. A teraz sprawdzimy, co ciekawego i co najnowszego słychać w świecie motoryzacji. Dzieje się i to sporo, mimo że sezon ogórkowy w pełni. Nawet na polskim rynku, od którego zaczynamy. Producenci w dalszym ciągu mają żniwa. Auta typu SUV o kilka centymetrów większe, najczęściej wyższe od swoich nieuterenowionych odpowiedników z podobnym silnikiem i wyposażeniem, potrafią być dużo, dużo, dużo droższe. Przykładów jest mnóstwo, ale to jak dużo zarabia się na SUV-ach pokazuje jeszcze jeden przykład. Różnica w cenie poszczególnych modeli reprezentujących ten sam segment. Renault Captur, całkiem udane, zbudowane na Clio Auto z trzycylindrowym silnikiem turbo o mocy 90 koni, dostaniemy za 53 tysiące złotych w promocji z rabatem 6 tysięcy złotych. Najtańszy diesel kosztuje 62 tysiące, 1.5 też 90 koni, na stalowych kołach, ale z klimatyzacją, radiem, pełną elektryką. 53 i 62 tysiące za diesla. Bardzo podobnie wyposażona, debiutująca właśnie na polskim rynku Skoda Kamiq, nieco tylko większa, to wydatek przynajmniej 67 tysięcy z silnikiem mocniejszym o 5 koni, ale też trzycylindrowym, tyle że 1.0, choć według danych technicznych auto jest to równe 2 sekundy bardziej wyrywne. Czas potrzebny na osiągnięcie setki to w Renault 13, w Skodzie 11 sekund przy niemal identycznej masie własnej. Ale 14 tysięcy różnicy? No sporo, nawet biorąc pod uwagę, że jeden model to zupełna nowość, a drugi niemal odchodzi już do przeszłości. Zmieniając temat, co wierniejsi widzowie, słuchacze, nieraz zauważyli nasze dość jednoznaczne stanowisko, jeśli chodzi o szeroko rozumianą chińską motoryzację, pod wieloma względami: sprzedaży uznanych marek jak Volvo czy Saab, albo koniecznych do utrzymania się na chińskim rynku spółek wspólnych fabryk BMW, Mercedesa czy Volkswagena. Uważamy, że to hodowanie konkurencji na własnej piersi i wcale nie chodzi nam o los tych biednych, potężnych motoryzacyjnych koncernów, a o to, co my, klienci, będziemy z tego mieli.
Dwa przykłady z Volvo. Model XC60, czyli najpopularniejszy na ten moment, dostarczany jest do europejskich dealerów prosto ze Szwecji, a raczej był, bo ostatnio te produkowane w Europie egzemplarze postanowiono wysyłać do Stanów Zjednoczonych, a te, które miały iść do Stanów, trafiają do Europy pociągami z Chin. To prawdopodobnie efekt wojny handlowej pomiędzy tym krajem a Stanami Zjednoczonymi i sposób na uniknięcie 25% cła w Ameryce. Ale czy przypadkiem jedynymi poszkodowanymi nie są w tym momencie klienci z Europy, również z Polski? Czy osoby, które zamówiły XC60 do produkcji miesiąc temu, zdawali sobie sprawę, gdzie zostanie wyprodukowane ich auto, czy zostali o tym powiadomieni, czy jeśli zamówione przez nich auto zostanie wyprodukowane w Chinach, będą mogli bez konsekwencji zrezygnować z umowy? Bo tak się składa, że miesiąc temu ze znajomym konfigurowaliśmy nową XC60. Ostatecznie nie zdecydowaliśmy się na zakup, ale nikt się nawet nie zająknął o tym, że auto może być sprowadzone z Chin. I najważniejsze, czy powinno nas to w najmniejszym choćby stopniu zajmować? Czy powinno niepokoić? Czy może miejsce produkcji jest zupełnie pozbawione znaczenia? Co Państwo o tym myślą? A ten drugi przykład z Volvo, obiecany przed chwilą, to marka Lynk & Corporation, należąca podobnie jak Volvo do koncernu Geely. W Chinach debiutowała z przytupem, w Europie trafi do sprzedaży pod koniec tego wraz z początkiem przyszłego roku. Pierwszym modelem będzie 01, zbudowane w oparciu o Volvo XC40 z silnikami Volvo pod maską 1.5 turbo mocy 147 albo 2.0 turbo 187 koni. Auto pozbawione kamuflażu przyuważono ostatnio we Włoszech, gdzie testowany był dostarczony przez niemiecką firmę SICK system autonomicznej jazdy, prawdopodobnie na potrzeby nie tylko Linka, co raczej Volvo z najbliższej przyszłości. Zmieńmy temat. Auta marki Tesla już niedługo, co założyciel firmy ogłosił, a jakże, na Twitterze, dostaną aktualizację, dzięki której możliwe będzie uruchomienie na ekranie serwisów Netflix i YouTube. Do czasu zalegalizowania pełnej autonomii oglądanie będzie możliwe jedynie na postoju, a później zobaczymy. Jeszcze dwie ciekawostki ze Stanów mamy dzisiaj. Pierwsza dotyczy bardzo poważnego problemu globalnego, nie tylko amerykańskiego, ale to właśnie tam najpierw pojawią się auta marki Hyundai wyposażone w system ostrzegający co bardziej roztargnionych rodziców przed zostawieniem dziecka w samochodzie, gdy jest naprawdę gorąco. Jak wiemy, każdego roku dochodzi z tego powodu do licznych tragedii. W samych Stanach przynajmniej 50. Spora część to oczywiście bezwzględna głupota, a nie roztargnienie. Na nią niestety system nie zadziała. A od 2022 roku we wszystkich, w tym roku w najnowszej Sonacie debiutuje układ, który sprawdzi, czy po otwarciu auta były otwierane drzwi z tyłu. Jeśli były, to znaczy, że młody człowiek mógł tam trafić i po wyłączeniu zapłonu pojawi się informacja przypominająca, upominająca, aby pamiętać o sprawdzeniu kanapy. Proste, ale jest coś jeszcze. Czujnik reagujący na ruch po zamknięciu drzwi. Jeśli zauważy aktywność, zacznie trąbić, mrugać światłami, wyśle również informację na smartfon kierowcy. Sprytne. I jeszcze jedna ciekawostka ze Stanów. Parę lat temu, w roku 2017, Złośliwi mówią, że to konsekwencja afery Dieselgate i próba odzyskania zaufania klientów. Firma Volkswagen wprowadziła sześcioletnią pełną gwarancję z limitem do 72 tysięcy kilometrów na wszystkie sprzedawane w Stanach samochody. To była bardzo dobra oferta, ale właśnie została zastąpiona lepszą, przynajmniej według amerykańskiego oddziału niemieckiej firmy lepszą, bo o 2 lata krótszą z limitem do 50 tysięcy kilometrów, ale za to z dwuletnią obsługą serwisową, czyli przeglądami w cenie. Podobno właśnie takie były oczekiwania klientów, ale czy faktycznie ktoś ich o coś pytał, tego nie wiemy. Teraz wróćmy jeszcze na moment do sprawy Volvo. Pomyślałem sobie, że chyba warto zadać polskiemu importerowi kilka pytań i upewnić się, że te XC60 sprowadzane z Chin trafiają również na polski, no jakby na to nie patrzeć, dość specyficzny rynek. Rzecznikowi prasowemu Volvo w Polsce zadaliśmy więc trzy pytania. Przede wszystkim, czy Polska jest jednym z krajów, do których trafią XC60 z Chin? Odpowiedź: owszem, ale dotyczy to wersji T8 oraz T4 z napędem na przód. Wszystkie pozostałe pochodzą ze Szwecji, choć nie mamy informacji, czy sytuacja ta nie ulegnie zmianie. Kolejne pytanie. Czy klienci zamawiający auto do produkcji zostali poinformowani o miejscu, w którym zostanie ono wyprodukowane? Odpowiedź traktujemy jako wymijającą. Domyślamy się, że nie zostali, ale gdyby przyszło im do głowy spytać, w żartach choćby, czy w Volvo nie przenieśli produkcji do Chin, to wtedy owszem. I na koniec, czy ktoś, kto zamówił auto, licząc na to, że będzie ze Szwecji, a dostanie Chińczyka, będzie mógł bez konsekwencji rozwiązać umowę? Odpowiedź: miejsce produkcji nie jest przedmiotem umowy, czyli nie będzie mógł. I teraz pytanie, czy powinien? To już jest bardzo indywidualna sprawa. Mnie by to przeszkadzało, no ale ja mam od urodzenia skłonność do dramatyzowania. Bo jestem bardzo ciekawy, jakie jest Państwa zdanie na ten temat. A teraz przechodzimy do sprawdzenia samochodu używanego i dzisiaj będzie to Volkswagen Passat B5. Serio? Auto bez cienia wątpliwości pożądane i doceniane w dalszym ciągu na polskim rynku. Problem z tym, że coraz trudniej o w miarę ładny, w miarę zadbany egzemplarz, przecież to ma już ponad 20 lat bardzo często, a jeszcze trudniej o ładne auto z benzynowym silnikiem, zwłaszcza dwulitrowym, bardzo udanym, świetnym do gazu, a jednak nieco bardziej dynamicznym niż podstawowe 1.6. I właśnie takiego Passata po liftingu z 2001 roku miałem okazję niedawno sprawdzać. Oczywiście z 2.0 benzyna pod maską. Cena to 5800 zł plus opłaty, bo to świeży import z Niemiec. Przebieg 198 tysięcy kilometrów. Jasne. No i jadę. Oglądam. Auto jest w miarę bezwypadkowe, choć nie jest bezszkodowe. Lewa strona jest oryginalna, prawa była przetarta i ponownie lakierowana. To nie jest problem, ale była też prostowana i szlifowana. Passat B5 jest autem ocynkowanym, porządnie ocynkowanym i nie rdzewieje, chyba że w miejscach naprawianych. I to widać wyraźnie, czemu ta kwestia bezszkodowości w starszych autach jest tak istotna. Auto jest też trochę pobijane, ale to mniejszy problem. Wnętrze? Super, bardzo, bardzo zadbane. Takie uczciwe 280 tysięcy kilometrów. Rewelacja, bez zapachów, bez przetarć.
Jazda testowa, dawno nie jeździłem B5, dwulitrowy silnik ma zaledwie 115 koni, ale kurczę, jak się tym fajnie jeździ. Auto jest dynamiczne, skrzynia silnik bez zastrzeżeń, sprzęgło powoli do wymiany, amortyzatory szybko do wymiany, huśtały jak na pełnym morzu, ale luzów brak, klima nie działa. Są plusy, są minusy, trzeba je więc podliczyć i sprawdzić, czy auto mimo niskiej ceny wyjściowej, za 5000 pewnie byśmy go kupili, warto zabrać. Opłaty około 1000 zł. Sprzęgło z wymianą kolejne 1000 minimum. Klimatyzacja od 200, jeśli mamy odrobinę szczęścia, do 600, nawet 1000. Akumulator 200, komplet amortyzatorów z wymianą, zaokrąglając około 1000 zł. Opony do wymiany, bieżnik jest, ale guma się rozwarstwia ze starości, 1000 zł. I naprawa blacharska zardzewiałego boku od 800 do 1400 zł, mniej więcej. Razem robi nam się sporo, ponad 11 tysięcy złotych. Za dobre auto to nie jest dużo pieniędzy, ale trzeba tutaj doliczyć też całą masę naszej pracy i poświęconego czasu na jeżdżenie po warsztatach i pilnowanie tego wszystkiego, co przy tym aucie trzeba zrobić. I właśnie z tego powodu z zakupu tej B5 zrezygnowaliśmy. I to wszystko na dziś. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Motodziennika za tydzień.